Przed Wami trzy ultra najlepsze ćwiczenia na Wasz ból kręgosłupa lędźwiowego. Oglądajcie! I w zasadzie na tym moglibyśmy skończyć ten materiał, ponieważ nie ma uniwersalnych ćwiczeń na ból odcinka lędźwiowego kręgosłupa, tak samo nie ma uniwersalnych ćwiczeń na ból odcinka szyjnego, piersiowego, kolana, kostki i innych struktur naszych, ponieważ są różne zaburzenia, które wpływają na daną część ciała i one u Ciebie mogą być takie, a u innego pacjenta, który ma w zasadzie identyczny ból, mogą zupełnie z innych struktur się pojawiać i mogą być zupełnie ze sobą niepowiązane w stosunku do na przykład Twoich problemów. Zobacz sobie chociaż odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Zobacz sobie pierwszą rzecz, jaką wystarczy sobie przeanalizować i wyciągnąć wnioski, że nie można uniwersalnie zadać jakiegoś ćwiczenia na ogólny ból kręgosłupa lędźwiowego. Kiedy Cię boli kręgosłup lędźwiowy? Kiedy stoisz, kiedy siedzisz, kiedy leżysz, kiedy leżysz na boku, gdy wykonujesz jakąś dziwną pozycję, czy może podczas zgięcia kręgosłupa, podczas wyprostu, podczas skłonów bocznych, czy może podczas skrętów tułowia, a może jeszcze podczas jakichś innych ruchów. Zobacz, teraz przedstawiam Tobie w zasadzie z 10 przykładów, jak można zróżnicować już w bardzo prosty sposób to, w jaki sposób boli Cię kręgosłup, przy którym ruchu, przy jakiej pozycji i jak możemy sobie tak naprawdę podać jakieś ćwiczenie, które ogólnie na te wszystkie schorzenia, na te wszystkie w zasadzie powody wywołania bólu w odcinku lędźwiowym, jak możemy sobie dobrać takie jedno, wielkie, jakieś jedno super ultra ćwiczenie? No nie da się. Trzeba podejść do pacjenta indywidualnie i na początku wypytać go właśnie o chociażby takie rzeczy, ale również jak zobaczycie sobie mój materiał, jak przygotować się do wizyty u fizjoterapeuty, to zobaczycie, jak dużo pytań często zadaję pacjentom podczas naszej pierwszej wizyty, które są często nieoczywiste, a mimo wszystko ja z tego wyciągam pewne wnioski i już mogę sobie budować pewną informację, skąd warto, żebym zaczął sobie nasze badanie funkcjonalne, czy w ogóle ogólny stanu całego pacjenta, ponieważ oprócz tego oczywiście dochodzimy tutaj do pracy na leżance, testów funkcjonalnych, sprawdzamy sobie czasem na salce również badanie posturalne, czasem badanie w ruchu, obciążeń kończyn i tak dalej, i tak dalej. Jest naprawdę niesamowicie dużo składowych, które mogą wpływać na ból danego obszaru ciała i absolutnie nie możecie się fokusować na to, że mam ból odcinka lędźwiowego i to na pewno te ćwiczenia, które widziałem tutaj na YouTubie, one na pewno mi pomogą. Absolutnie nie. To tak samo jak nie do końca jestem zdania, że warto chodzić na takie ćwiczenia, na takie zajęcia jak zdrowy kręgosłup.
Bo one w zasadzie identycznie działają jak to, co przed chwilą powiedziałem. No, jednemu pomoże, jak najbardziej, będzie super zadowolony, natomiast druga osoba, która przyjdzie też z bólem kręgosłupa, ale ją boli w zupełnie innych na przykład ruchach albo zupełnie inne rzeczy drażnią ten ból, powie, że w zasadzie po tym zdrowym kręgosłupie jest jej nawet gorzej. Więc absolutnie zastanówcie się po prostu nad tym, czy warto do czegoś takiego podejść, czy nie warto na początku porozmawiać z fizjoterapeutą, żeby on powiedział Wam, od czego zacząć, przede wszystkim, żeby Was zbadał, żebyście znaleźli sobie razem jakąś przyczynę tego bólu, albo nawet przyczyny, bo często bóle, które towarzyszą już kilka nawet lat czy kilka miesięcy, mają kilka swoich przyczyn i dogrzebywanie się do tego głównego problemu, którym na przykład jest odcinek lędźwiowy kręgosłupa, może zająć też kilka nawet wizyt, żeby ściągać różne napięcia, różne dysfunkcje z różnych części innych ciała. Także pomyślcie sobie o tym i naprawdę nie myślcie zero-jedynkowo na temat różnych filmów, właśnie takich jak top 3 ćwiczenia na bóle, na przykład właśnie odcinka lędźwiowego, o którym dzisiaj mówimy, ale w zasadzie to dotyczy każdej struktury, każdego obszaru naszego ciała. Bądźcie naprawdę uważni i faktycznie zachęcam do tego, żebyście współpracowali z fizjoterapeutami, którzy rozumieją ten temat i potrafią Wam w taki sposób Was wyprostować, naprostować, abyście mogli w pełni bezpiecznie ćwiczyć w kontekście poprawy Waszych problemów, aby w zasadzie docelowo było Wam jak najlepiej i żebyście byli w pełni zdrowi. Dzięki za materiał i do zobaczenia.